Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, pozdrawiam każdego, kto tutaj otworzył to wideo i coś dobrego, wierzę, każdy może wziąć dla siebie. Z Słowa Bożego zawsze możemy coś ciekawego, budującego wziąć dla nas. Władca tego świata, szatan, zaślepił umysły ludzi. Jest to, co widzimy w tej chwili w świecie. Możemy się zastanawiać, dlaczego ludzie chodzą w maskach. Dlaczego przyjęli taką fałszywą narrację. Noszą te maski wszędzie, <laughs> nawet jeżdżąc na rowerze, albo kiedy sami jadą swoim autem. Często widzę to. No to jest smutne widzieć, że świat dał się tak ogłupić władcy tego świata, ale to jest zgodne ze Słowem Bożym. Pismo Święte mówi o tym. Zobaczcie. My mamy służbę, która nam została poruczona z miłosierdzia, nie upadamy na duchu. 2 Koryntian, 4 rozdział to jest. Lecz wyrzekliśmy się tego, co ludzie wstydliwie ukrywają, nie postępujemy przebiegle, ani nie fałszujemy Słowa Bożego. Ale przez składanie dowodu prawdy polecamy siebie samych sumieniu wszystkich ludzi przed Bogiem. Dokładnie, nie mamy nic do ukrycia, nie fałszujemy dekalogu Bożego, nie wykręcamy przykazań Bożych, nie składamy fałszywego świadectwa o Bogu Abrahama, Izaaka, Jakuba. Świętujemy sobotę, bo tak mówi dziesięcioro przykazań. Nie kombinujemy, nie szukamy usprawiedliwienia, dlaczego postępujemy na modłę tego świata. Co w liście do Rzymian w 12 rozdziale jest przecież napisane, żeby tego nie robić. Dlaczego ludzie, którzy twierdzą, że naśladują Chrystusa, faktycznie żyją według modły tego świata, a nie według instrukcji Słowa Bożego? Dlaczego? Ponieważ podobnie jak ci wszyscy ludzie, którzy dali się ogłupić tej zwodniczej narracji o przypuszczalnej wielkiej jakiejś straszliwej epidemii w świecie, tak samo i ludzie dali się ogłupić tym fałszerzom Słowa Bożego. Fałsz to jest normalny stan rzeczy każdego, kto nie jest odrodzony z Ducha Bożego. Zobaczcie. Dalej, czytajmy trzeci werset. A jeśli nawet Ewangelia nasza jest zasłonięta, dobra wiadomość, dobra nowina, zasłonięta jest dla tych, którzy giną, w których Bóg świata tego, tym Bogiem tego świata jest szatan, zaślepił umysły niewierzących, aby im nie świeciło światło Ewangelii o chwale Jezusa Chrystusa, który jest obrazem Boga.
Bowiem nie siebie samych głosimy, lecz Mesjasza, Jahuszę, Chrystusa Jezusa, że jest Panem. O sobie zaś żeśmy sługami waszymi ze względu na Chrystusa, dla Jezusa, tak? Dla Jahuszy Mesjasza. Bo Bóg, Stwórca, który rzekł, z ciemności niech światłość zaświeci, rozświecił serca nasze, aby zajaśniało poznanie chwały Bożej, która jest na obliczu Chrystusowym. I to jest światłem, jest prawda. Zawsze, kiedy poznajemy prawdę, to zaczyna wszystko być jasne. To, co się dzieje w świecie w tej chwili, kochani ludzie, to jest, jak się mówi po angielsku, cover up, przykrywka taka. Ta cała ściema z pandemią jest po to, aby ukryć implozję banków centralnych. System banku centralnego to jest system lichwiarski. Wiecie, Bóg potępia lichwę w Biblii. Władca tego świata, Bóg tego świata, jak tu jest napisane, Bóg tego świata, szatan. Bóg tego świata, szatan. Tu jeszcze wcześniej szukałem władca tego świata. Bóg tego świata, szatan. Widzicie? Teraz odbywa się sąd nad tym światem, mówił Chrystus. Teraz władca tego świata będzie wyrzucony, czyli jego autorytet nad ziemią będzie zredukowany. On ma władzę nad ludźmi tego świata, ale jak Chrystus mówił, nie ma on nic swojego we mnie. Ja was wyrwałem z tego świata i przeniosłem was do mojego królestwa. I w Chrystusie, jeżeli chodzimy w wierze, upodabniamy się do Niego, mamy Jego naturę, mamy Ducha Chrystusowego w sobie, to my jesteśmy przeniesieni do Jego królestwa. Dlatego On mówił, że wszelka władza w niebie i na ziemi jest mi dana. Dlatego idźcie na cały świat i opowiadajcie dobrą nowinę. Dlaczego? Ponieważ Jego jest władza, Jego jest moc ku temu, aby nam pomagać we właściwy z Jego wolą sposób. No. Dalej, gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Czyli nawet ten bój nie jest z tymi skorumpowanymi politykami czy z elitami bankierskimi w świecie, z tymi Jak to się mówi, usury po angielsku. Polskich słów mi czasem brakuje. Po polsku to jest lichwa. Nie z lichwiarzami, tylko z duchami złymi, które opanowały tych lichwiarzy. To jest wskazówka taka, że ta walka toczy się nie na poziomie ciała. Gdyby królestwo nie było z tego świata, to uczniowie moi biliby się o mnie, tak? Ale to nie w ten sposób dokonuje się te duchowe zwycięstwa. One toczą się w innej sferze, nie w sferze cielesnej, tylko w sferze ducha. Więc dlatego te rzeczy dzieją się na poziomie modlitwy. Tam się toczy boje. I z punktu widzenia cielesnego człowieka modlitwa jest czymś dziwacznym, może być stratą czasu, czymś śmiesznym, nie mającym głębszego sensu. I w sumie mógłbym się zgodzić. Faktycznie takie klepanie, odmawianie modlitw, różańców pozbawione najczęściej jest sensu. Jest to wielomóstwo pogańskie. Natomiast modlitwa oparta na słowie żywego Boga i która proklamuje Jego słowa, no to Eliasz był człowiekiem podobnym do nas, tak? Modlił się usilnie i nie było deszczu. Przez długi czas susza była. 3,5 roku. Potem modlił się znów i przyszedł deszcz. I mógł w ten sposób zaświadczyć, że Stwórca, Bóg Izraela ma władzę. Nie król miał władzę nad Izraelem, ale Stwórca, Bóg ma władzę. I jesteśmy wezwani do współudziału w takiej władzy, w tego typu autorytecie. I on jest dawany nam, kiedy trwamy w modlitwie i łączymy się z Chrystusem w duchu i stajemy się z Nim jednym ciałem, jednym duchem. Pamiętacie, jak Chrystus mówił, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja jestem w Ojcu, Ojciec jest we mnie. Filipie, widziałeś mnie już tak długi czas i jeszcze mówisz, pokaż Ojca? Czy nie wiesz, że Ojciec jest we mnie, ja w Ojcu? Rzeczy, których dokonuję sam z siebie nie czynię, to Ojciec działa we mnie, tak? I Chrystus często chodził się modlić w odosobnienie, aby właśnie być przepełnionym obecnością Ojca. I to samo jest dla nas. Możemy po prostu zwyciężać w każdej sytuacji, w tym wszystkim, co się dookoła dzieje, poprzez zanurzenie się w obecności Stwórcy, w obecności mocy zmartwychwstania. Halleluja. Musimy być pełni Ruach HaKodesh, pełni duchy świętości. Duchy świętej dosłownie z języka hebrajskiego. Tak to wygląda.
Także to, co się w świecie dzieje, to jak mówię, to jest cover-up na tą implozję z powodu implozji banków centralnych. Ten system banku centralnego, który naprawdę rozwinął swoje skrzydła w 1913 roku, kiedy to 24 grudnia o 11 w nocy przepchnięto w Stanach ustawę o założeniu Fedu, Banku Rezerw Federalnych. De facto jest to prywatna korporacja, nie jest to instytucja federalna, jest to prywatna korporacja. I tutaj bankierzy pożyczają, te prywatne korporacje pożyczają, tworzą walutę i pożyczają ją rządom w świecie. I potem rządy muszą oddać tę walutę obciążoną odsetkami. Te odsetki, które rządy zbierają na poczet tych prywatnych korporacji bankowych, te odsetki to się nazywa podatek dochodowy. Także, kochani, podatek dochodowy to jest płacenie odsetek do tych prywatnych korporacji, które tworzą dług. Tak naprawdę to ludzie, którzy zaciągają kredyty, tworzą pieniądze. To nie są naprawdę pieniądze, to jest tworzenie długu, jest to generowanie długu i ten dług ciągle rośnie, rośnie i rośnie. I co jakiś czas on musi być zresetowany. Mniej więcej 40-50 lat i trzeba zacząć od nowa ten system generowania długu. I normalnie naturalnym takim czynnikiem, który pozwala zresetować system banku centralnego, to jest wojna. Była pierwsza wojna światowa, była druga wojna światowa. Długi czas nie było wojny, bo w 70 chyba pierwszym roku usunięto parytet złota. Prezydent Nixon mówił, że na chwilę nie będzie wymienialności dolara do złota i ta chwila trwa do dzisiaj. I znowu to mija około 50 lat i ten system banku centralnego trzeba zresetować. Oni potrzebowali trzeciej wojny światowej. Się nie udało, zapewne dlatego, że no nie doceniali chyba tej części masonerii, która wsparła Trumpa i wojskowych w Stanach. Tak sobie myślę. Masoneria nie jest monolitem. Tam są tarcia, tam są walki między różnymi frakcjami.
I tak myślę, że to bankierzy zostali zaskoczeni tym, co się w 2016 roku wydarzyło w Stanach. Takie mam zrozumienie. I w tej chwili mamy po prostu ich desperację, aby znaleźć wymówkę do tego, że system banku centralnego się rozpada i że inflacja galopuje. To zaczyna być jasno widać, że winnym za to jest system banku centralnego, a nie wojna, bo jej nie ma. Więc zamiast wojny wprowadzili plan zastępczy, zamknięcie ekonomii światowej jako wymówka, przypuszczalna, straszna choroba w świecie. No jest po prostu wielka psyop operation, akcja psychologiczna, militarna akcja psychologiczna, gdzie bankierzy, światowy system banku centralnego walczy z narodami. Dąży do totalnej centralizacji władzy i pieniądza w świecie. I narody nie chcą tej centralizacji, nie chcą tego komunizmu, marksizmu i się burzą przeciwko tym marksistowskim zapędom bankierów systemu centralnego i skorumpowanych przez nich polityków. No i to się dzieje w świecie, ale niestety władca tego świata, on tylko jedną ma moc, siłę. To jest jego siła, jego siłą jest kłamstwo. Jeżeli ludzie poznają prawdę, jest to możliwe, żeby poznać prawdę, będą wolni od wpływu władcy tego świata. Jeżeli uwierzą jego kłamstwom, będą terroryzowani strachem, bo on tak działa poprzez strach, będą pozbawieni wiary, pozbawieni godności jako istoty ludzkie. To, co ta wolność, która jest nam dana, kiedy się rodzimy, ja wierzę, jest to miara wiary, którą Bóg daje każdemu. Kiedy przychodzi na świat, oświeca go ta światłość, światło wewnętrzne, które jest darem od Chrystusa. I teraz albo pójdziemy za tą miarą, tym ziarnkiem wiary, które każdemu jest dane i pozwolimy, aby ono rozwinęło się w nas w postaci samodzielnego, krytycznego myślenia, co w końcu doprowadzi nas do tego, <laughs> który <laughs> który jest naszym stworzycielem i stworzył każdego z nas jako istotę godną, indywidualną, samodzielnie i krytycznie myślącą, gdyż to jest jego zgromadzenie, jakie on buduje. On powiedział, gdzie dwóch albo trzech w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Dwie, trzy osoby. To nie jest żaden system komunistyczny, socjalistyczny, centralnie zarządzany, rzymskokatolicki. Bardzo blisko jest od rzymskiego katolicyzmu do nazizmu i komunizmu. Wszelkie systemy piramidalne, centralnie zarządzane są to systemy diabelskie. To jest tak jak sytuacja spod wieży Babel, gdzie ludzie razem się wspólnie zjednoczyli po to, aby ruszyć przeciw Bogu. I nawet to jest, zobaczcie, w Psalmie drugim też jest opis tej sytuacji, z którą mamy obecnie do czynienia w świecie. Czemu to burzą się narody, ludy myślą o próżnych rzeczach. Powstają królowie ziemscy, książęta zmawiają się wspólnie przeciw Jahwe i pomazańcowi Jego. Tak? Oni się wzmawiają wspólnie przeciw Jahwe i przeciw Jego Mesjaszowi. Biblia Lubelska to jest taki przykład. Porwijmy ich więzy, zrzućmy z siebie pęta. To właśnie to mówią władcy tego świata. Skorumpowani politycy, bankierzy, którzy uprawiają lichwę, mówią: porwijmy ich więzy i zrzućmy z siebie ich pęta. Oni nazywają przykazania Stwórcy i przykazania Jego Syna, przykazania Boga Abrahama, Izaaka, Jakuba, krótko mówiąc. Oni uznają to za pęta i więzy niepotrzebne, chcą z siebie to zrzucić. Ten, który mieszka w niebie, śmieje się z nich. Pan z nich sobie drwi. Kiedyś powie do nich w gniewie swoim, swoją zapalczywością ich przerazi. W pewnym sensie jest to śmieszne, co ludzie w tym świecie robią, jaka głupota ogarnia narody. Wymyślają co chwilę jakieś nowe typy płci na przykład, tak? Jakąś gender, tożsamość, tak? Płeć. Już nie wystarczy mężczyzna, kobieta. <laughs> Przecież to jest idiotyczne, jest kompletne pomieszanie z poplątaniem. Ci ludzie zupełnie stracili tożsamość, kim są. Dlaczego? Ponieważ odwrócili się od Stwórcy. Jeżeli odwrócili się od producenta i pogardzili jego instrukcją, no to zepsują swoje umysły, zepsują swoje serca, swoje dusze. Będą coraz bardziej dysfunkcyjni. No.
Kiedyś powie w gniewie swoim, swoją zapalczywością ich przerazi. Co Bóg Ojciec powie? Popatrzcie. Przecież to ja namaściłem króla mego na Syjonie, świętej górze mojej. To jest nasz król, Jahusza Mesjasz, Jezus Chrystus. On jest królem na Syjonie. To nie jest głowa Kościoła chrześcijańskiego. Kościół chrześcijański to jest taka sama intryga diabelska jak ta cała plandemia. Ogłoszę postanowienie Jahwe. On rzekł do mnie, synem moim jesteś ty, ja ciebie dziś zrodziłem. No, ojciec mówi do syna. Proś mnie, dam ci narody w dziedzictwo, krańce ziemi w posiadanie. Pokonasz je laską żelazną, jak naczynia ulepione je skruszysz. Tak będzie, kiedy wróci. Pobije narody. Przyprowadzi porządek, zaprowadzi porządek tutaj na ziemi. A zatem, królowie, postępujcie rozsądnie. To się dotyczy Bidena, Borysa Johnsona, tych wszystkich skorumpowanych bezbożników, polityków, którzy kompletnie stracili rozsądek i nie boją się Boga. Czas się modlić o tych ludzi, aby zaczęli się Boga bać, żeby zaczęli postrzegać siebie w perspektywie wieczności, a nie w perspektywie demonicznej teorii ewolucji, tylko w perspektywie wieczności, w perspektywie stworzenia i przychodzącego sądu Bożego. Służcie Jahwe w bojaźni, sędziowie ziemi, z drżeniem całujcie Jego stopy. Aby się nie rozgniewał, abyście nie zgubili drogi, zapala się bowiem znienacka gniewem. Szczęśliwi wszyscy, którzy mu ufają. Pamiętacie, jak jedna kobieta całowała stopy Chrystusa? Żeby było jasne, jeżeli całujemy stopy Jezusa Chrystusa, to całujemy stopy Jahwe. To jest jeden Bóg. Kiedy czcisz Syna, to czcisz Ojca. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu. Tak jak się czci Ojca, tak się ma czcić Syna. Więc tak jak ja bym swojego syna posłał jako reprezentanta mojego do kogoś, to bym traktował to, że ktoś znieważa mojego syna, to tak jakby mnie znieważał. To jest tak silna więź między ojcem i synem. To jest jak jedno ciało, jak małżeństwo. Dlatego małżeństwo jest nazwane, że jest jednym i staną się jednym ciałem, jedno, echad. Tak samo Bóg jest jeden. To jest bardzo silny związek, jedność między ojcem a synem. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Kochani, zanurzcie się w modlitwie i bądźcie pełni ducha Boga Abrahama, Izaaka, Jakuba, pełni mocy zmartwychwstania. Bóg daje nam ducha trzeźwego umysłu, nie daje nam ducha obłędu, ani ducha strachu. Daje ducha mocy, ducha miłości, ducha trzeźwego myślenia. Niech ten duch ogarnie was, ogarnie teren, na którym przebywacie. Módlcie się o ludzi wokół was, również o władców, o rządzących, aby duch obłędu odsunął się od nich i żeby Bóg Powiał na nich wiatrem swego ducha, aby po pierwsze opamiętali się ze swoich grzechów, nawrócili się do żywego Boga, aby mogli otrzymać odnowę i przebaczenie. Halleluja. Aby później nie musieli płakać i zgrzytać zębami. Szalom na każdy wierny Bogu dom. On przychodzi, rózga z żelaza w jego ręku i będziemy jeszcze oglądać sprawiedliwość na tej ziemi. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach.